Przedstawię na wstępie symbol dzisiejszego warsztatu. Jest to oto ten chłopiec. Będzie on nam towarzyszył dzisiaj podczas naszego warsztatu, podczas tego spotkania. I jestem ciekawa, jakie emocje wzbudza w Was to zdjęcie. Jakie interpretujecie, co ono symbolizuje. Ja przede wszystkim widzę tutaj chłopca, który jest bardzo smutny, który, któremu brak nadziei. I możliwe, że ktoś z Was, kto teraz ogląda ten warsztat, czuje się dokładnie jak ten chłopiec. A możliwe, że znajdujesz się w miejscu, w którym jeszcze niekoniecznie umiesz określić, co się dzieje. Nie wiesz, że jest to przemoc, ale czujesz, że jest coś niepokojącego. Albo może jest w Twoim środowisku osoba, która doświadcza przemocy i której chcesz pomóc. To właśnie dla Was jest ten dzisiejszy warsztat. Dlatego jeszcze sprawdzam, czy jesteście. Super. Jest Kraków, Jaworzno, wow, Chorwacja. Super, cieszę się bardzo, że jesteście również aktywni w komentarzach. W ramach wstępu mam do Was pytanie. Jak myślicie, jaki wpływ ma pandemia i kilkumiesięczna izolacja na nasilenie się przemocy werbalnej i fizycznej w naszych domach? Otóż sprawdziłam sporo statystyk i zatrważająco, zatrważające jest to, jak wielkie, jak wielki wpływ ma pandemia. Wiele źródeł wskazuje na gwałtowny wzrost przemocy w domach z powodu kowida. I niestety e, ciągłe przebywanie w jednej przestrzeni, niepewność co do jutra, to czy zachoruję, czy też nie, sprawia, że e, jest większe prawdopodobieństwo na wylanie się tej agresji właśnie na najbliższych, na najbliższym, e, najbliższych nam osobach, czyli na członkach rodziny. Dane ze statystyk policyjnych za rok dwa tysiące dwudziesty wskazują, że liczba osób, co do której jest podejrzenie, że są e, doświadczone przemocą, to osiemdziesiąt sześć procent. To osiemdziesiąt pięć, e, osiemdziesiąt sześć tysięcy, przepraszam. A od czasu wybuchu pandemii odnotowano przeszło pięćdziesiąt procent częstsze korzystanie z telefonu zaufania, ale musimy wiedzieć, że to są przypadki zgłoszone, a tych, których, którzy jeszcze nie mają na tyle odwagi, żeby się właśnie zgłosić w temacie doświadczania przemocy, jest dużo, dużo więcej. Wielu osób ten temat dotyczy, jednak wypierają oni ze swojej świadomości to, że to oni znajdują się w domu przemocowym. Uważają, że inni mają coraz gorzej albo że to, co jest w domu, nigdy z niego wyjść nie powinno. Dlatego przede wszystkim ten warsztat ma na, ma na celu uświadomienie, czym jest przemoc werbalna i fizyczna, jakie są jej konsekwencje oraz w jaki sposób można sobie z nią radzić.
Wszystkich tych, którzy dotarli dopiero teraz, serdecznie witam. Piszcie, skąd jesteście. Rozmawiamy dzisiaj o przemocy werbalnej i fizycznej w naszym rodzinnym domu. To jest symbol naszego warsztatu, ten oto chłopiec. I patrzę, skąd tu jesteście. Jaworzno, okej. Tarczyn, super, bardzo fajnie, miło Was mi tutaj widzieć. Myśląc o, przema- o przemocy, bardzo często skupiamy się tylko i wyłącznie na tej fizycznej. Jednak nie można zapominać, że jest dużo więcej, jest dużo więcej rodzajów przemocy, na przykład przemoc ekonomiczna, seksualna, przemoc psychiczna i każda z nich przejawia się w różnych formach, jednak skutek jest ten sam. Jest to ból i zranienia, zarówno te fizyczne, emocjonalne, jak i psychiczne. Podczas tego warsztatu skupimy się tylko i wyłącznie na przemocy werbalnej i fizycznej. Dlatego pozwólcie, że teraz kilka słów właśnie o nich. Jeżeli myśląc o przemocy werbalnej, mamy również na, jest to inaczej agresja werbalna i jest to naruszenie godności osobistej. Jest ona dość problematyczna do określenia, ponieważ trudność stanowi określenie granicy pomiędzy zachowaniem, które jest normalne, a tym, które już odbiega od normy, czyli jest destrukcyjne. Stąd występowanie konkretnych zachowań może świadczyć o tym, że występuje przemoc werbalna. Między innymi to są takie zachowania jak upokarzanie, czyli używanie wyzwisk typu głupek, debil. Jest to również przypinanie negatywnych etykietek typu bałaganiarz, egoista, ale także nieadekwatne do sytuacji wzbudzanie winy, wyśmiewanie, publiczne wytykanie błędów i złych zachowań, które prowadzą do poczucia winy, poczucia wstydu i poczucia i po prostu lęku. Przemoc werbalna może także przybierać postać żartu. Gdy agresor opowiada poniżające rzeczy o ofierze w formie żartu, na przykład gdy pojawiają się łzy u ofiary albo jakaś reakcja właśnie na te żarty podszyte tą obrazą, reaguje w sposób, ale to są przecież tylko żarty. Więc tutaj ten przemocowiec właśnie wykorzystuje formę żartu. Warto wiedzieć, że objawem przemocy werbalnej mogą być także fałszywe oskarżenia, w których agresorzy oskarżają ofiarę o prowokowanie ich reakcji, czyli że to, jak oni się zachowują, jest tylko i wyłącznie skutkiem skutkiem na zachowanie ofiary. Kolejnym zachowaniem świadczącym o przemocy werbalnej są groźby naruszające poczucie wartości, poczucie bezpieczeństwa dziecka. Czyli na przykład już cię nie kocham albo e, opuszczam cię. E, wszystko to takie związane z groźbą, od, e, groźbą oddania również mm, sprawia, że dziecko czuje się bezbronne i nie czuje bezpieczeństwa. Także krzyk jest zachowaniem przemocowym, jednak mam tutaj na myśli taki krzyk, który jest nieadekwatny do sytuacji, ma zbyt silną złość w sobie. A ostatnim takim przykładem, który może świadczyć, zachowaniem, które może świadczyć właśnie o tym, że mamy doświadczenie, do, do czynienia z przemocą werbalną, to toksyczna złość. W trakcie e, mówienia agresor nakręca się pod wpływem własnych słów, wpada w coraz to większą złość, co może prowadzić nawet do utraty kontroli nad własnymi nad własnym zachowaniem. Jednak, e, jednak myśląc o przemocy fizycznej, jest ona dużo łatwiejsza do określenia. Jest ona e, łatwiejsza nawet do zobaczenia w, w gołym okiem na, na przykładzie innych osób. I przemoc fizyczna jest to wszelkie intencjonalne zachowanie naruszające nietykalność fizyczną. Czyli to takie zachowanie, które powoduje szkodę na ciele bądź powoduje ryzyko jej występowania, jej uszkodzenia. E, przemocą fizyczną jest między innymi, i pozwólcie, że tutaj przeczytam, jest to popychanie, szarpanie, szturchanie, klepanie, ciągnięcie za uszy, włosy czy ubranie, szczypanie, a także kopanie, bicie ręką, pięścią, uderzanie w twarz, tak zwany policzek, przypalanie papierosem, duszenie czy krępowanie ruchów. I tak naprawdę jest bardzo wiele tych, tych objawów przemocy fizycznej. Jest ona, tak jak powiedziałam, dużo łatwiejsza do określenia niż ta przemoc werbalna. Na wstępie e, wspomniałam o tym, że pandemia miała bardzo duży wpływ na, na to, że mamy częstsze występowanie przemocy zarówno fizycznej, jak i werbalnej w naszym domu. Ale jestem ciekawa, czy, czy tak właśnie uważacie, czy widzicie w swoim środowisku, że rzeczywiście jest, e, jest wpływ na to, że, że pandemia wpłynęła na to, że ta przemoc jest częstsza. Więc jeżeli uważacie, że tak, to dajcie znak w komentarzu uważam, a jeżeli że nie, to napiszcie również, że tego nie zauważa, nie zauważacie.
Jednak zarówno przemoc fizyczna, jak i werbalna niosą za sobą poważne konsekwencje i wpływ na każdą sferę naszego życia. Mają one wpływ na nasze ciało, na nasze zachowanie, na nasze emocje, na myśli, a także na naszą duchowość. Często nie zdajemy sobie właśnie z tego sprawy, że przemoc także wpływa na, na sferę duchową. I myśląc o wpływie przemocy werbalnej i fizycznej na ciało i zachowanie, mamy takie konsekwencje jak bierne znoszenie zachowań krzywdzących, czyli wyuczona bezradność, brak chęci działania, stany nadmiernego pobudzenia, nadmierne reakcje na każdy na przykład szelest bądź dźwięk, obrażenia ciała, kalectwo, łatwość popadania w uzależnienia, na przykład od alkoholu, narkotyków, leków e, uspokajających. Także konsekwencją są zaburzenia odżywiania, depresja, zaburzenia adaptacyjne w, pokony- w pokonywaniu codziennych trudności, ale także próby samobójcze i skłonności do autodestrukcji. Więc to, były, to był wpływ na ciało, na nasze zachowanie. A teraz e, wspomnę nieco o emocjach, czyli jak przemoc wpływa na nasze emocje. Często widzimy obniżenie nastroju, wzmożone napięcie emocjonalne, rozchwianie emocjonalne, tłumioną złość, drażliwość, wybuchowość, napady płaczu, nieraz impulsywność, zaburzenia lękowe, na przykład lęk przed podjęciem działania, lęk przed krytyką, przed odrzuceniem. Także mamy do czynienia z nieufnością do otoczenia i brakiem umiejętności nawiązywania kontaktów społecznych. Nieraz również jest całkowite odcięcie od własnych emocji i poczucie braku bezpieczeństwa. Kolejną sferą, na którą wpływa przemoc, są nasze myśli. Kiedy osoba doświadcza przemocy, ma to konsekwencje w na przykład problemach z koncentracją, z poczuciem wstydu, z poczuciem winy, z niską samooceną. Nieraz pojawiają się myśli typu jestem nieudacznikiem, jestem bezwartościowa. Również pojawia się poczucie takiej bezsilności i niesprawiedliwego traktowania. A może wiecie, jaką może mieć, jaki może mieć wpływ przemoc na duchowość, bo to jest, myślę, temat, który nie zadajemy sobie na co dzień, ale tutaj często pojawia się taki żal do Boga, nienawiść w stosunku do Niego za, za doświadczone trudności, również poczucie niesprawiedliwości płynącej od Boga, a także obwinianie Go za sytuację, za ten ból i zranienia, które odczuwamy. Z tego także wypływa dystans z tych wszystkich negatywnych uczuć i z tych wzorców, które wyciągamy z domu, pojawia się dystans i nieufność do Boga. Okej, no to krótki przerywnik. E, witam wszystkich tych, którzy dopiero teraz dołączyli do warsztatu. Spotykamy się na warsztacie w temacie przemocy werbalnej i fizycznej. Powiedzieliśmy już sobie o tym, jak pandemia wpłynęła na wzrost przemocy w rodzinie. Powiedzieliśmy sobie, czym jest przemoc werbalna i fizyczna. Poznaliśmy symbol warsztatu, to jest nasz symbol. I także jaką, jakie konsekwencje niesie za sobą doświadczenie przemocy. Mam teraz dla Was przygotowane y, krótkie ćwiczenie, taką autorefleksję, która pokaże nam, czy znajdujemy się w miejscu, w którym właśnie doświadczamy przemocy w rodzinie. Więc jeżeli macie wokół siebie kartkę, długopis, to zachęcam do tego, żeby wziąć w rękę i zapisywać. To będą odpowiedzi typu tak, nie. Jest ich sporo, więc jeżeli nie macie kartki, to możecie liczyć na palcach, w pamięci, od Was zależy w jaki sposób, ale wiedzcie, że to jest tylko i wyłącznie dla Was, więc ja tutaj nie będę Was prosić o to, żebyście podawali też te odpowiedzi, więc to pokażę tylko i wyłącznie sytuację, w której się znajdujecie, ale dla Was. Zatem pierwsze pytanie, czy ktoś bliski kiedykolwiek Ci groził? Czy czujesz się upokarzany przez kogoś bliskiego na osobności lub w obecności innych? Czy czujesz, że nie wolno Ci podejmować decyzji na własny temat? Czy zdarza się, że ktoś bliski popycha Cię, szturcha lub bije? Jeśli e, czytam za szybko, to dajcie też znać, żebyście nadążyli. Piąte. Czy zdarza się, że ktoś bliski mówi Ci, że jesteś głupi, że do niczego się nie nadajesz? Czy czujesz się, czy czujesz się obwiniany za zachowania bliskiej Ci osoby? Czy czujesz się kontrolowany w rodzinie?
Czy boisz się kogoś ze swoich bliskich? Czy wierzysz, że jeśli ty się zmienisz, ktoś bliski zmieni swoje zachowanie? Dziesiąte. Czy zdarza się, że ktoś bliski obrzuca cię obelgami bądź wyzwiskami? Czy zdarza się, że ktoś bliski zmusza cię do robienia rzeczy, które cię poniżają? Czy czujesz się nieswojo, gdy dochodzi do spotkania z twoimi przyjaciółmi w obecności twojej rodziny? Czy zdarza się, że ktoś bliski traktuje cię w sposób, który cię rani? Czy zdarza się, że ktoś bliski ośmiesza lub obraża ludzi, których lubisz i cenisz? Piętnaste pytanie. Czy zdarza się, że ktoś bliski stale krytykuje twoją osobę, poglądy, uczucia, pochodzenie, wykształcenie? Czy zdarza się, że ktoś bliski nie pozwala ci widywać się i rozmawiać z przyjaciółmi bądź rodziną? Czy zdarza się, że ktoś bliski obwinia cię, cię za swoje agresywne zachowanie, mówi, że wszystkiemu ty jesteś winny? Czy zdarza się, że ktoś bliski niszczy twoją własność? I ostatnie pytanie. Czy zdarza się, że ktoś bliski przeprasza cię, rozpieszcza prezentami i, po, yy, i to wszystko dzieje się po tym, jak cię zranił? Jeśli na większość z tych pytań odpowiedzieliście tak, to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo na to, że doświadczasz, że doświadczasz przemocy w rodzinie. Jeśli czujesz się niebezpiecznie w domu, jeżeli nie czujesz bezpieczeństwa, to napisz do nas, a my postaramy się Tobie pomóc. Koniecznie zwróć uwagę na cztery kroki do uzdrowienia, które, o których za chwilę opowiem. Więc cztery kroki do uzdrowienia to um, musimy pamiętać o tym, że uzdrowienie zranień to jest proces, a w tym procesie mogą nam pomóc właśnie te niezbędne cztery kroki do uzdrowienia zranień, które wynikają z doświadczeń, które przeżywamy w domu z wyniku przemocy. Tymi czteroma krokami jest świadomość, chwycenie się ręki Boga, przebaczenie oraz chwycenie się ręki człowieka. Jeżeli chodzi o świadomość, to tak jak wspominałam wcześniej, cały ten warsztat jest krokiem w kierunku świadomości i uświadomienia sobie problemu. Więc pierwsze, co należy zrobić, to przyznać się przed samym sobą, że doświadczam przemocy w swoim domu. Nie zakopuję już tej sprawy pod dywan i staję w takiej prawdzie przed samym sobą, że rzeczywiście doświadczam przemocy i że nie myślę, że inni mają gorzej, tylko ja rzeczywiście się z tym zmagam.
Drugim krokiem jest chwycenie się ręki Boga. I e, pamiętajcie, że podstawowym i najważniejszym krokiem chwycenia się ręki Boga jest rozpoczęcie osobistej relacji z Nim. A to dlatego, że Bóg daje nam ponadnaturalną siłę i moc do skonfrontowania się z doświadczeniami, które płyną z przemocy, której doświadczamy właśnie, kiedy jesteśmy ofiarą przemocy. I ponadto daje też nam siłę do tego, żeby przejść przez konsekwencje, które niesie też za sobą właśnie doświadczenie przemocy. I to nieraz przerasta człowieka, ale z Bogiem możemy przez to przejść. Więc mm, również jeżeli nie wiesz jeszcze, jak rozpocząć relację z Jezusem, albo jeszcze tego nie zrobiłeś, to napisz do nas wiadomości prywatnej na profilu projektu dwadzieścia dziewięć jedenaście, a my pomożemy Ci zrobić ten pierwszy krok w kierunku rozpoczęcia relacji z Panem Bogiem. Mam również dwa przykłady takiego chwycenia się ręki Boga, czyli duchowego rozwiązania trudności związanych z przemocą werbalną i fizyczną. Pierwszy z nich to jest modlitwa, czyli rozmowa z Bogiem od serca, o tym, co Cię boli, o tym, co doświadczasz. Drugim z nich to jest ściągnięcie na swoją, na swój telefon aplikacji YouVersion, czyli Biblii, aplikacji Biblii i odszukania tam planu czytania, który jest dla Ciebie, który jest dobry na ten stan, w którym się znajdujesz. Możesz odszukać tam informacji właśnie na temat różnych planów czytania. Trzecim krokiem w kierunku uzdrowienia jest przebaczenie. I większość psychologów zapewnia o potędze przebaczenia, która jest pewnego rodzaju detoksem umysłu oraz serca. Brak przebaczenia rodzicom oraz bliskim osobom, które doświadczają nas przemocy, które dopuszczają się właśnie tej, tej przemocy werbalnej i fizycznej, to więzienie, do którego sami się e, zamykamy. Aby przebaczyć, musimy podjąć decyzję, czyli decyzja odpuszczenia chęci rewanżu za wyrządzone zło. I możliwe, że ta osoba wciąż cię rani, możliwe, że te doświadczenia trudne cały czas są, ale to jest decyzja, którą trzeba cały czas odnawiać. I nie oznacza to, że ta osoba nie powinna ponieść konsekwencji swoich czynów. Jednak oddajemy tą sprawiedliwość i osąd Bogu, a nie, wyrządz- a nie oceniamy tego sami.
I ostatnim krokiem ku uzdrowieniu zranień jest chwycenie się ręki człowieka. W procesie uzdrawiania zranień bardzo ważne jest to, żeby mieć możliwość upustu tego, co doświadczamy, tego, co nas boli, tego, co, tych emocji, które się w nas kłębią. Dlatego e, warto sięgnąć, o pom- do, sięgnąć pomocy od innych osób, porozmawiać z przyjacielem, z liderem, z, ze specjalistą, czyli psychologiem, psychoterapeutą i dać po prostu sobie upust w tych emocjach, które, które się odczuwa. A kiedy trzymamy to wszystko w sobie i nie dajemy właśnie tej możliwości upustu, jesteśmy taką bombą, która może wybuchnąć, kiedy my nawet nie wiemy kiedy. Jest ona poza naszą kontrolą. Więcej o tych czterech krokach właśnie uzdrowienia zranień możecie posłuchać w piątkowym wywiadzie w temacie przemocy werbalnej i fizycznej. Dlatego zapraszam Was już dzisiaj na ten wywiad i tam posłuchacie więcej o historii osób, które przeszły możliwe przez to, co Ty teraz doświadczasz. Ksiądz Jerzy Popiełuszko powiedział piękne słowa. Przemoc nie jest oznaką siły, lecz słabości. I e, tymi inspirującymi słowami chciałabym zakończyć tą część warsztatową. Jednak pozwólcie, że e, jeszcze na końcu wspomnę o kolejnych przystankach Pogotowia dwadzieścia dziewięć jedenaście, bo już w najbliższą środę czeka nas inspiracja i wyzwanie Przezwyciężam. Jest możliwość zainspirowania się, podzielenia się sposobami przezwyciężania trudności w komentarzach. W tym tygodniu rozmawiamy cały czas o przemocy werbalnej i fizycznej, więc można być zachęceniem dla innych. Dla najaktywniejszych osób będzie nagroda, więc warto wziąć udział. W piątek, tak jak już wspominałam wcześniej, będzie miał miejsce wywiad z modlitwą, który będzie tak samo jak ten warsztat na live'ie. Usłyszymy kilka e, trudnych, ale bardzo inspirujących e, historii osób, które właśnie doświadczały przemocy werbalnej i fizycznej. Co więcej, e, mamy również otwartą, mamy zamkniętą grupę, ale która jest otwarta dla Was, żeby się do niej zapros-, żeby się do niej zapisać, Pracownia Nadziei. Pracownia Nadziei są to spotkania w małych, zamkniętych grupach na Zoomie. Ruszają one już od piętnastego marca i więcej informacji możecie znaleźć właśnie w tej grupie, która nazywa się Pracownia Nadziei, edycja wiosna dwadzieścia jeden. Zaraz postaramy się też w komentarzu wrzucić link do tej grupy, więc spokojnie będziecie mogli ją odnaleźć.
I ostatnia bardzo ważna informacja. Wciąż można skorzystać z naszych bezpłatnych konsultacji psychologiczno-duszpasterskich ze specjalistami. Trwają one do dwudziestego dziewiątego kwietnia i są całkowicie za darmo. Aby się na nie zapisać, wystarczy wysłać nam wiadomość prywatną do profilu em, projektu dwadzieścia dziewięć jedenaście. No i co? To by było na tyle. Dajcie znać, jak Wam się podobało, co było dla Was interesujące i jeżeli uważacie, że ten warsztat był treściwy, jeżeli był wartościowy, to udostępnijcie go raz jeszcze w tym momencie. Pozwólmy, żeby on mógł dotrzeć do jak największej ilości osób. Dziękuję wszystkim tym, którzy oglądali, którzy komentowali, dzieli, dzielili się w komentarzach. No i co? Dziękuję Wam za ten wspólny czas i życzę dobrego wieczoru.